Dzisiaj pragnę z Wami porozmawiać o powieści Lampiony. Autorką jest Katarzyna Bonda. Przeczytałam tę powieść zachęcona pozytywnymi opiniami na grupach czytelniczych. Jest to trzecia część serii o Saszy Załuskiej, policyjnej profilerce. Akcja powieści rozgrywa się w Łodzi i to właśnie Łódź wychodzi na pierwszy plan. Jest bohaterką powieści. Autorka nie szczędzi opisów miasta i muszę powiedzieć, że są one urzekające, piękne, często wręcz przepełnione dziwną poezją. Bonda prowadzi nas w te piękne i w te złe zakamarki miasta. Opowiada o jej mieszkańcach i co nieco również o historii. Nawiasem mówiąc, jestem wielką fanką Stajni Jednorożców. Bardzo mi się podoba. Uważam, że jest jak kawałek poezji w wielkim tomie prozy. To właśnie miasto stanowi mocny punkt powieści, ponieważ reszta jest taka sobie. Bonda potrafi pisać. Ja lubię jej styl. Natomiast tym razem nie poszło. Coś bardzo nie zagrało. Moim zdaniem autorka wrzuciła do jednego worka zbyt wiele, zbyt dużo, bo jest tam i pożydowskie mienie, i nielegalne przejmowanie nieruchomości, i terroryzm islamski, i bomber, i skorumpowana policja, i przede wszystkim dwóch podpalaczy, dwóch, jeden nie wystarczył. Akcja powieści obraca się właśnie wokół śledztwa dotyczącego podpaleń i eksplozji ładunków wybuchowych. Fabuła jednak jest wielowątkowa. Jest też cała masa postaci. Policjanci, łódzka Żulia z Menelią, oszuści, fałszerze, artyści, raper, taksówkarz, muzułmanie, prywatny detektyw, adwokat, blachara. Kogo tam nie ma? Postaci nie sposób zliczyć i nie sposób spamiętać. Każda ma imię, nazwisko i często również jakąś ksywę.
W powieści panuje znaczny natłok wątków i postaci, niekoniecznych, a czasami wręcz zbędnych dla rozwoju akcji. Rozbawiła mnie sytuacja, kiedy Sasza Załuska gubi notesik. Czerwony sobie taki notesik, w którym zrobiła notatki dotyczące przestępcy, dotyczące tego właśnie podpalacza. I gdzie ona gubi ten notesik? Otóż proszę ja Was, w mieście, które liczy 650 tysięcy mieszkańców, Sasza Załuska ten swój notesik gubi, no gdzie? No pod noseczkiem podpalacza oczywiście, bo gdzieżby indziej. Krótko mówiąc, pomysł jest dobry, trzon powieści jest dobry i mógł zagrać. Gubi się jednak w natłoku wątków i postaci. Staje się nieczytelny, mało zrozumiały. W gruncie rzeczy kogo ściga Sasza Załuska? Piromana, terrorystę, no, piromana i terrorystę. A może kogoś innego? Może fałszerzy? Nie. To po co w książce fałszerze? A może w takim razie strażaka stripteasera? Też nie. To po co w książce strażak stripteaser? <laughs> Czy tylko po to, aby książka była grubsza? A może przydadzą się w następnych tomach serii? Podsumowując, powieść niezwykle męcząca, chaotyczna. Ja nie czytałam, ja wręcz przebijałam się, przerąbywałam się przez strony. Akcja bardzo rozwlekła, powolna, czasami wręcz nudna. A kiedy już łódź dobija do brzegu, okazuje się, że wciąż zostało zbyt wiele niewiadomych. Polecam wyłącznie miłośnikom Łodzi. Cześć.